Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy y, challenge z moim bratem, przywitaj się. <laughs> Widzowie, dzisiaj kostka i rusza kostka. Ksawciu, idź, bo zaraz startuję za minutkę. No nie, to jest takie, że kostka się poruszy. Szybko, minutę masz! No tu! Szybko, minutę masz, no idź! Idzie, rusza się! Patrz! <laughs> Patrz! Rifles, patrzcie! <laughs> Ksawer, Ksawer, przepraszam! Ksawciu, ej, Ksawciu, a wiesz, gdzie, gdzie ona będzie? Ona tu będzie. Ej! Idzie! Idzie! Widzisz, ona tak będzie szła. Uważaj! <laughs> Aha. I tyle. Aha. Okej, czyli i już tu zostanie. Tak? Już to zostanie? Już to zostaje, tak? Idzie jeszcze. I jeszcze, jeszcze będzie szła. Jeszcze będzie szła. Jeszcze, jeszcze coś się dzieje. <laughs> Ej, Ksawciu, ej, Ksawciu, sorry, że ja cię walnąłem. Ej, chwila, tutaj zobaczymy. Widzowie, zmniejszyłem trochę y, jakoś na trochę słabszą, także no. No. <laughs> Mhm. Dobra. Ko Dobra, koniec! Dobra. No, widzowie, jeżeli wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A jeżeli będziecie chcieli mieć y, więcej takich eventów, takich króciutkich, to zostawiajcie łapki. El, e, pa widzowie, elo. Chodź, Ksawciu, pożegnaj się. Już idzie. Już idzie, widzę. Belo, ej, Belo!